Na zewnątrz to zwykła brama, ale gdy się tylko przekroczy te drzwi, oczom naszym ukaże się niecodzienne podwórko. Mieszkańcy są zachwyceni.
Cudownie. Tego nie było, jak tak długo mieszkam tu na tej kamienicy.
Ale nie ma się czemu dziwić, skoro stary i zapuszczony plac zyskał nowe życie. A wszystko to za sprawą projektu Plac na glanc, który brudne i zniszczone podwórka należycie odrestaurowuje.
No, ale to jednak przede wszystkim zasługa mieszkańców, bo to oni zgłaszają swoje podwórka, to oni pracują z naszymi projektantami podczas warsztatów i realizują te swoje wymarzone miejsca. No i oni przede wszystkim o te podwórka dbają, bo to jest przede wszystkim projekt społeczny. Jego najbardziej efektownym rezultatem są właśnie nowe place, nowe odrestaurowane podwórka. Natomiast to, na czym nam najbardziej zależy, to w pewnym sensie odtworzenie więzi sąsiedzkich, bo wiadomo, jak to wygląda w dzisiejszych czasach. Sąsiadów znamy najczęściej słabo, widzimy się z nimi wychodząc co najwyżej rano do pracy, a podczas takich wspólnych działań, podczas wspólnych warsztatów projektowych, podczas pisania wniosku konkursowego te więzi są odbudowywane i myślę, że jest to drugi najważniejszy aspekt tego projektu Plac na glanc, który prowadzimy już od dwa tysiące trzynastego roku.
Mieszkańcy tworzyli plac razem z projektantami. Teraz jest to miejsce odpoczynku i przestrzeń dla dzieci.
Bo ten plac to był, no, jakby powiedzieć, beton. A teraz jest cudownie.
Czyli teraz takie życie sąsiedzkie będzie tu kwitło, prawda?
W całym... Ha, jest, ach, nie, nie ma co mówić właśnie. Cudownie, świetnie się można kawka spokojnie wypić, wszystko. Leżaki są piękne.
Projekt Plac na glanc wystartował w dwa tysiące trzynastym roku. Od tamtego czasu zrewitalizowano już dziesięć podwórek.